W związku z przyjętą 1 kwietnia 2016 roku przez Sejm ustawą o dekomunizacji, która zakłada usunięcie wszystkich nazw osób, organizacji, wydarzeń i dat symbolizujących komunizm z przestrzeni publicznej, informujemy, iż zostały rozpoczęte działania mające na celu zmianę 5 nazw ulic w Rzepinie. Po przeanalizowaniu wszystkich nazw ulic oraz zasięgnięciu opinii w Instytucie Pamięci Narodowej w Szczecinie ustalono, że ulice generała Karola Świerczewskiego, Marcela Nowotki, Hanki Sawickiej, Walki Młodych i Bohaterów Radzieckich spełniają normy ustawy, a zatem wymagają zmiany. Jednocześnie informujemy, iż Urząd Miejski w Rzepinie przygotował wstępną propozycję nowych nazw ulic, która przedstawia się następująco. Bohaterów Radzieckich na Bohaterów Westerplatte, Hanki Sawickiej na Walentego Bayera, generała Karola Świerczewskiego na świętego Jana Pawła II, Marcelego Nowotki na Nadtorowa, Walki Młodych na profesora Mariana Eckerta. Chcielibyśmy, aby wypowiedzieli się Państwo na temat tej propozycji. W przypadku braku akceptacji prosimy o przesłanie swojego pomysłu nazwy wraz z uzasadnieniem mailem na adres zmianaulic@rzepin.pl z tytułem Nazwa ulicy lub pocztą na adres Urząd Miejski, Plac Ratuszowy 1, 69 110 Rzepin. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na naszej stronie www.rzepin.pl.